Przed chwilą zatwierdziłem umowę ramową dotyczącą zamówienia przez Wojsko Polskie w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, w konsorcjum, na czele którego stoi Polska Grupa Zbrojeniowa, amunicji artyleryjskiej 155 mm. Doświadczenia z wojny na Ukrainie stanowią wprost, że artyleria odgrywa kluczową rolę. Kluczową rolę zarówno jeżeli chodzi o skuteczną obronę ukraińską, jak i o metodę ataku przypuszczanego przez Rosję na Ukrainę. W związku z tym decyzje władz polskich skoncentrowane są na tym, żeby wzmacniać artylerię. Dlatego też wzmacniamy artylerię poprzez wyposażanie jednostek Wojska Polskiego w nowoczesną broń, zarówno dotyczącą artylerii rakietowej, jak i artylerii lufowej, ale oczywiście najważniejsza w tym wszystkim jest amunicja. Stąd ważna umowa, która dziś została zatwierdzona. Umowa stanowi o tym, że zamawiamy w polskim przemyśle zbrojeniowym rzeczywiście znaczące ilości amunicji. Dlaczego potrzebne są duże ilości amunicji? Dlatego, że dziennie na Ukrainie wykorzystywanych jest kilkadziesiąt tysięcy sztuk amunicji, więc w związku z tym nasze zamówienie dotyczy setek tysięcy, ale można powiedzieć również, że można mówić o milionie sztuk amunicji, jaka powinna być wyprodukowana przez polski przemysł zbrojeniowy. Umowa pozwala na to, żeby polski przemysł zbrojeniowy mógł doprowadzić do zwiększenia mocy produkcyjnych. Ta umowa wpisuje się w rządowy program rezerwy amunicyjnej, który na podstawie uchwały Rady Ministrów został przyjęty przez rząd Rzeczypospolitej Polskiej. A więc ta umowa dziś zatwierdzona jest pierwszym etapem realizacji programu, którego celem jest doprowadzenie do tego, żeby polski przemysł zbrojeniowy, żeby narodowy producent amunicji zwiększył swoje moce produkcyjne. W związku z tym będziemy wykorzystywać tą amunicję na szkolenie naszych żołnierzy. Będzie ona stanowiła rezerwę dla Wojska Polskiego, no ale rzeczywiście jeśli te moce produkcyjne, a jestem o tym głęboko przekonany, wzrosną w krótkim czasie, będziemy także mogli amunicję eksportować, dlatego że wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z potrzeb europejskich, ale także światowych, związanych właśnie z uzupełnianiem składów, ze wzmacnianiem wojska. Chodzi tu oczywiście o państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego. A więc jeszcze raz, zatwierdziłem umowę, która stanowi Pierwszy etap zamówienia na setki tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej 155 mm, można powiedzieć o milionie sztuk amunicji. Ta umowa pozwoli także na zamówienie kolejnych sztuk amunicji 120 mm, więc jest to umowa, która jest początkiem zwiększenia mocy produkcyjnych polskiego przemysłu zbrojeniowego. Realizujemy w ten sposób dwa cele. Pierwszy cel to wzmocnienie zdolności obronnych Wojska Polskiego. Drugi cel to stworzenie większych możliwości produkcyjnych polskiego przemysłu zbrojeniowego. Dziękuję.